Siemaneczko, z tej strony Dominik, a to jest seria ciekawostek do gry Battlefield Hardline. Poniżej znajdują się numerki, które przekierują was do poszczególnych ciekawostek. Zacznijmy od numeru 1. Aby zreanimować naszego przyjaciela, potrzebujemy strzykawki o nazwie Revive. Tak samo jak to było przykładowo w Battlefield 4, tutaj również możemy tym zabić wroga. Zapewne wielu z was skorzystało już z gadżetu Zipline, dzięki któremu można przemieszczać się z wyższego do niższego punktu. Dodatkowo możemy kogoś zabić, używając tego gadżetu. Na mapie High Tension znajduje się wielki żuraw, który możemy zniszczyć, niszcząc trzymające liny bądź przecinając je samym śmigłem. Uwaga, możemy przez to zginąć. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka ciekawostek. Nie zapomnij zostawić lajka bądź subskrypcji. Jeżeli znasz jakąś ciekawostkę, możesz napisać o niej w komentarzach. Kończąc reklamą mojego fanpage'a na Facebooku, dziękuję za obejrzenie i pozdrawiam z pola bitwy.